Siema widzowie.
Siema.
Witamy w kolejnym odcinku CS-a. Dzisiaj już w końcu jest moja perspektywa.
Inna perspektywa.
Tak, już moja perspektywa. No i zaczynamy od trzeciej rundy, bo były problemy techniczne małe, ale już wszystko jest git.
No tak, pod bombę.
Wszystko już jest git.
No dobra, przeciwko bombę.
No i zginąłem, bo AWP jest.
Ja pikuję B, A.
No widzowie, zaczynacie od zginięcia, więc miłe.
No.
Nieciekawie.
No.
Nie.
No dobra, poobserwujemy Koreksa jak gra.
Mnie ciekawie, ale może dam heada.
Odejdź, bądź komentatorem.
To będę komentatorem.
Izak, Izak Live.
Korex na próbie stanięcia, zabicia dwóch osób. Jeden i... Ojo, ale spierdzielił to!
Ojej.
Ale to spierdzielił.
Nie mogłem tamtego zabić. Dobra, obiłem.
No widzowie, niestety, no. No za chwilę będzie za Griffin zgłaszany.
Najlepszy znak.
<laughs>
Nie no, ale był ustawiony, chyba wiedział coś, czego ja nie wiedziałem.
Widzowie, ja wam powiem
No to prawda.
O ja.
taką grę jedną.
Ale zagrywka od samego Pago, widzowie.
Ja wam powiem taką jedną zagrywkę Koreksa i Kebaba.
No. Jaką?
Wyrzucili mnie z gry na Mirage'u, ale później wygrali i ja za to i mi zaliczyło to zwycięstwo.
I będzie ten save.
Nie wiem.
I tak nie zabił.
Może grać, bo ty obiłeś ich.
No, MK jest dobra, MK jest dobra, mógłby sejwować.
Zostało 30 sekund niecałe.
Plant, plant. Plant.
I czy zaplantuje, czy zdąży, słychać
O, czekaj, czy zaplantuje.
Plant, plant, plant.
kroki?
No ciekawe, czy zaplantuje.
Słychać było kroki.
Plant.
Czy uda mu się, czy zginie?
Plantuję. Plantuję.
Zaplantował. Teraz tylko obronić bombę.
Ciekawe, czy ją obroni.
1 versus 2. Flash. I dobrze.
Ciekawe, czy przeładuje.
I zabije drugiego. Nie. Reload.
No, też chciałem właśnie mówić, może przeładuje.
O, bomba pika coraz szybciej.
O, defuję.
Gościu defuje, czy zdąży? Czy zdąży? Tak!
O, dobrze.
Nice.
Zdąży! Runda
Dobrze, dobrze.
Nice.
wygrana!
Nice.
Nice one.
Dobra runda. Jedna runda, ja ugrałem tą M-ką, co miałem.
Dobra runda.
Kopek nie odbiera.
Widzowie, Kopek pisał nam, że będzie na nagrywkach dzisiaj.
U, dał mi AWP. Chcesz? Chcesz AWP?
Ale on was chyba nie lubi.
Chcesz AWP? Chcesz AWP? Rex, chcesz AWP?
Go A. To. C.
Nie, już nie, ja se zagram.
To. Ci strzelę.
Może...
Ma 511 kili, dobra, masz.
Dobra. S.
<laughs> No ty.
S.
Leży jeden.
No czemu on tego smoka mi rzuca?
U widzowie. Zrobiłem dwóch.
Idę pałacem.
Ej, bo ja mam bombę.
Tu ej. Na schodach są, na schodach są. Chyba byli.
Ale spaliłem.
Byli.
Rampa. Czy tu?
Chyba rampa będą, bo pewnie mogli pójść na rampę. Dobrze, kebab zabije się jednego, dzięki za asystę.
Na rampa, no.
O, i tam drugi, mówiłem
Dobra.
Wygrywamy.
rampa.
Zaplantuję, żeby hajs dostać. No to była łatwa gierka.
A
No łatwo. Mają
jak to się mówi?
Dobra.
honorową widzowie na razie tylko.
Gdzie idziemy? Ja bym...
Może na B teraz?
Jak to się mówi? Wydaje mi się, że...
Może chodźmy ostatni raz na A. Potem pójdziemy B w kolejnej.
O ej! Kosa na szczęście tak zwana.
Ła.
Smoke wyjdzie. A my wygramy rundę.
Jakub nie rzucaj tak cały czas.
Leszek?
No nie, no najdy to ma niesamowite.
Nie ma tam, nie ma tam.
A ninja jest?
Pago.
A tu pod...
Nie. A tam jest.
Schody i window. Nie window, tylko jungle, jungle.
Dżungla.
No dżungla, widzowie.
Nie mogę go zabić.
Bo nie wiem, co ty robisz.
Kolano go strzeliłem.
No.
Strzelam w niego. Aha.
Mózgczka. Ej, każde chyba moje zadane obrażenia są od typów naszych.
Smokuję go.
On... Zaplantuj.
Poczekaj. Ja mam ważną misję, teraz nie mogę. Weźcie mnie odkrońcie.
Weź plantuj. A to jest ten bug. On pewnie będzie fake.
A już chyba go nie ma.
Nie ma już go, nie da się u góry. Pałac.
O nie. Dobrze. Jeszcze jeden.
Dobra, łatwo.
Nice.
Chciałem go, ale dobra, jest git.
Spójrzcie na tabelę. I no, w tabeli co jest?
Dawaj AWP.
Chyba formy chyba coś nie ma.
Nie, po prostu ja te początkowe rundy przedtem
W tabeli.
AWP, dawaj AWP, dawaj
nie grałem.
Dobra.
AWP, dawaj AWP.
Go A. Co ty?
Może musi.
AWP, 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 AWP.
A mieliśmy iść na B, a powiedziałem na go A. A, dobra.
Ej, Róża, masz smoka może?
A, no właśnie. Dobra, chodźmy ta.
Nie.
To kupuj smoka, bo ja nie mam
Ej, co jest ty?
Ale mam flesze.
Jak mnie zabił? Ten typ z Glocka mnie zabił. Ej, ty go trafiłeś, Saptik nie działa.
Coś techniczny.
Dżungla jest! Aha.
Jak?
No właśnie, nie wiem jak.
Jak? No ja właśnie też.
Dobra, poobserwujemy Izak Live.
Spalił.
Ajajaj, niestety.
Nie, chciałem go spalić.
Ale nie udało się.
To problemy strzeleckie. Podnosi AWP i nie strzela.
Problemy?
Niestety niecelny strzał.
Oj, oj, oj. Teraz możemy iść na B, no.
Trzeba jakoś pocieszyć naszego zawodnika.
Ta.
Wygramy to, panowie, dawajcie.
No widzowie, damy radę, spokojnie.
Spokojnie, pierwsze gramy rundy. Nie załamujcie się.
Widzowie.
Ta. Piszcie widzowie.
Widzowie, muszę wam coś powiedzieć
No i
Dobra, to mów pierwszy.
podczas rundy. Wiecie co? Piłem Miller Milsia i go wypiłem. <laughs>
czy to mój Miller?
Czy to widzowie mój Miller Miś?
Muuu.
Mu!
Nie, dobra, stop, stop, stop.
Mu!
Żeby nie było.
Dobra, no, żeby nie było, no. Co nie było? No, spokojnie.
Nie no, to jest śmieszne.
<laughs>
A ja muszę zaplantować.
To normalnie.
Oj, co mi Nate dojedzie?
Widzowie, piszcie w komentarzach, czy chcecie więcej CS-a. Ostatnio
Tak.
Ja bym powiedział, że tak, bo codziennie gramy, a nie nagrywamy właśnie.
mieliśmy dosyć długą... No i będziemy łączyć zabawę z nagrywaniem.
To window.
Weź stań przy bombie. Idź do bomby.
Mida są.
Idź stań do bomby.
Na window, window są, window.
Konektor.
Idź stań do bomby. Tam w bombie. Proszę. Idź do bomby.
To kitchen, to kitchen.
Ty, bo on defuje.
Jak?
No mówiłem, stań koło bomby.
To ja? A ja nie wiedziałem.
No, bo ja chciałem zobaczyć, gdzie ona jest, że się wcelować, ale no przecież
A ja nie wiedziałem, że ja. Ja myślałem, że ktoś żyje. Jeszcze.
nie, tylko ty żyjesz.
A to...
<laughs>
Przepraszam, nie wiedziałem.
Co, spojrzałeś na przeciwną drużynę i myślałeś, że nas trzech, a ich jest dwóch.
Dobra. Zdarza się. Go B.
Nie.
Tu był jakiś.
U, kebab się troszkę odpalił, dogania Marudę. Mnie dogania.
Don't go B, go A, go A.
No i zabiłem AWP na midzie.
Okay. Go A.
Może jest tam, jest tam.
Jak?
Nie! No nie! Rzuciłem flesza, ale zginąłeś.
No, no.
A my byliśmy w dwójkę tylko.
A lewo, lewo, lewo i tam. C, C, C.
CT i
Aha.
Aha.
schody. Stairs.
Pick up weapon! Pick up weapon!
Weapon, weapon.
AK, AK.
No mówiłem, że nie wiedziałem, ale... Wiedziałem, ale...
Why?
Dobra.
Go.
Co on w ogóle zrobił?
Dobra. No właśnie nie wiem, widzowie.
Widzowie, to wina naszych teammateów, bo oni nic nie robią.
Chodźmy może na A. Chodźmy może na A rampą.
Okej, macie pakę.
Go A, go A. No mid, no B.
Weź pakę, Jakub. Weź jak pakę.
Ktoś z Polski
Nie.
Weź Maruda.
napisze na czacie. Go A, A.
Nie idź ze mną, bo ja... A to jest... Jest.
Nie. Nie wierzę w to, ile mam HP.
Nie, no nie, no. Connector one.
Uuu, player Digla ich robi. A oni za kacza go nie mogli zabić.
Player pick up weapon. Okej.
On jest uzależniony od tego Digla, czy co?
On jest nubem.
No, bo tylko z Digla umie. Z Digla to się...
Zobaczmy, czy to jest Ferrari pick.
No nie.
Ajajaj.
Nie, prawie, dobrze.
Samemu byłem. Chyba
Go, go
Spójrzmy sobie na tabelę.
AWP zagram.
B.
Wow, widzowie.
Go B.
Mam 8 killi i 75% strzałów w głowę. Nie wierzę.
Wow.
Go B.
No ej!
Koreks. No ja nie wiem.
Big smoke, big smoke.
Koreks, 100% i 2 kile. 2 kile to nawet dużo.
Oni nawet nie patrzą wszystkiego.
Dobra, plantuję.
No.
Nie, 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 tutaj.
Dobra, za późno.
To nie no. Koreks by tu weszedł i tu by tak strzelał.
No dobra, ale co tam?
Nie podsadźcie mnie. Tu.
Nie ma szans.
No zabił.
O, sam weszłem!
Nie, ja
A, ja nie sam weszłem.
Dobra, uciekamy, uciekamy.
Czekajcie.
To jest typ.
Jeden był okno. A nie żyją.
AWP weź. A, ty masz AWP, dobra.
Ja mam.
Ja jakby...
Dobra. Wygrywamy rundą, to dobrze. Możemy przegrać, będzie remis to.
Go mid, go mid, go mid, go mid.
Dobra, już nie spam midem. <laughs>
Och.
Ej, kebab, jak to jest możliwe, że nie masz takiej formy?
No a co?
Co jest? Ci się stało? Co ci się stało?
No ja mam dużo killi po prostu. Bo mi zabierają te...
A. Nie. Spójrz na moje asysty, <laughs> mam najwięcej. <laughs>
Aha, jak ja go nie trafiłem?
Nie.
No nie, co ja zrobiłem?
Dobrze, kebab.
Się zbagowało.
Chociaż próbowałeś.
Może go strzeliłem, ale tak mało, że nie umarł.
Gdzie był?
Ej, no aha.
Aha.
Dobra, remis.
Moją lufę widział dużą.
W CT będzie ten.
Od snajpy.
Będzie lepiej.
Dobra, to ja idę A.
Ja B jak zawsze.
Ja idę z tobą na A.
Ja idę sam na B i umieram.
Orange. Orange go B.
Albo pójdą na B.
Yellow go mid.
To jest Europa.
On już chciał iść na mida. Nie, pewnie ten orange pójdzie na mida.
Dobra, chodź ze mną, no. Widzowie, pa jak ich niszczymy teraz.
O, jednak posłuchaj się. No, miałam formę dziś jakoś.
Flesza rzucili. Ja patrzę pałace.
A, ej, ej, ej. Kurde.
Ej.
Ej, pałac, pałac!
Go away, go away.
One palac. A dwójka na rampie była.
Nie, co ten player zrobił?
No nie!
Aha.
O. Też tak umiem.
Jak on mnie zabił? Od razu.
No, ja też.
Plecy mi się wydaje.
Ajajaj.
Prawie, prawie. Nawet git nam poszło.
No, nawet dobrze was, no to.
Nawet dobra runda, ale chyba nie wiem, czy kupywać Negewa, czy MK. Bo po MC nie będę
Piszę eko. Dobra, po prostu MP9 same zagram.
eko.
No ja też. No Ruda, często jechałeś to i PMA nie kupiłeś. Chyba nigdy z nami grałem.
Jak to? Ale ja nie umiem z
Już nie zdążysz.
Maruda, nie kupuj.
MP9. I nie zdążyłem.
No jak masz trzy koła, to kup coś. Ja kupię, jak mam chłopie tego dwa koła.
No ja nie umiem MP9 i PP Bizonem. Konektor był, na schody jest.
Wiem.
Ej, gdzie jego broń?
Ekwipunek, wyposażenie. I popatrzę, co sam mogę tu zmienić zamiast MP9. Mogę zmienić na MP5.
Gdzie?
Albo na MP7, o.
Gdzie wystrzela?
I co oni mieli za bronię? Jungle, jungle!
Aha. On jest na hita.
Gdzie jest te moje MP9? Ja je wyrzuciłem.
Trafiłem go.
A lewo, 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 lewo!
Weź to. On ma loła.
Słyszałem jego kroki.
Nice. Jakby ci teraz heada trafił, by ci cię zabił.
Nie,
I widzowie, wiecie, co to jest Miller Milś.
Dobra, remis, jest git. No, a kto nie wie?
Wiedzą.
O, no nie
Ich
Przecież mamy...
wiem właśnie.
reklamy kiedyś.
My nie ma, my mamy ogarniętych widzów.
A nie wiem, czy one są teraz.
Widzowie, pozdrawiam Rysiu 13 i Krzysztof Lin. Nasi najwierniejsi widzowie.
No. Ja też was pozdrawiam.
Jesteście Sigmami, nie zmieniacie się.
Prawda.
No. Napisałem ci, Krzysztof Lin, w komentarzach, co napisałeś, że pozdrawiasz.
I ja sam go B, go B.
A na te...
Ja sam na B, a tam czterech wchodzi. Sam na B, a tam czterech wchodzi. Nie.
Ale miał iść ktoś tam z tobą. Orange, you go B.
Aha. No nie rób tak, bo chłopie. Skanuj go. Dobrze. Jesteś kotem z tej broni. Defuj, oni muszą cię obronić. Chłopco chyba na A jest.
Jeśli mnie nie obronią, to ja nie wiem, Powiedzieli, że czterech chodzi, jednego zabiliśmy na A.
Ja mogłem defować, bo miałem defa.
Tam jest awka chyba.
No i no może
A każdy z nas miał defa.
A nie.
być.
Gdzie on był?
Nie wiem. On teraz strzelił tam z tego, z okna na końcu, czy to nie on.
No on chyba z okna albo tutaj z CT strzelił, jak ja w kuchni szłem.
No coś strzeliło w nich, jak Maruda skakał, coś strzeliło.
Jak ja szłem kuchnią, to chyba z okna on strzelił
Awka raczej nie był.
Chodź na B ze mną, bo zobacz, bo ten Orange nie potrafi.
wtedy. Dobra, to ja idę. Orange to
Po co tak? Skoro nawet ich nie ma.
był jeden. Myślałem, że go zabiję ten. Nice.
Sorry. Ja myślałem, że on się odsunie.
A tak mówiłeś, że zamykam tabelę.
Ja zamykałem chłopie całą grę, on mówił o tobie.
O, i tak jeszcze nie otwieram się. Nie mówiłem, że zamykasz, tylko że coś nie w formie jesteś, bo ten.
A, to przepraszam.
Ale już mnie przegoniłeś. Musisz teraz otwierać tabelę.
To z Tekebasa.
Pokaż temu QWERTY. QWERTY, pokaż mu temu QWERTY.
Nasz gościu, którego poznaliśmy, fajny random, gra w Source Tekebasa.
Kto taki?
Gucio.
A no. O nie, ja znam.
Songra.
Source Tekebasa.
Pamiętacie Ewo? Ej, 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 go away.
O, ej.
No A, na A.
Na rampach jeden jest.
Idę to ja idę na rampę od pleców ich.
No dobra.
A my wygrywamy, ale... To on chyba rotuje.
No bo...
O Jezu, o ja.
Rotate, rotate! Rotują we dwóch.
TTRS.
Rotate.
B, B, B.
I
Jaki, co oni robią?
Nie, co oni robią?
Mid.
Zabrałeś mojego mymisa.
Oj nie.
Muuu.
Zakładuj kebab, nie. A ty mówisz o kim, o kim?
O, obojętnie. O któryś z was miał czekoladowego.
Nie. Nie.
Nie wiem, jakie tam są smaki.
Truskawkowy, banan, wanilia, czekolada, pistacja, ciasteczkowy.
To wanilia, wanilia i banan.
No. Wiedziałeś?
O, chciałeś.
A, bo ja mam refleks chudego byka.
Idealnie.
Bo jako pierwsze dwa chyba wymieniłem.
Wiesz, że Korek kupił banana?
Nie, powiedziałeś coś tam, wanilia, coś tam, coś tam, banan.
Korek kupił banana i wanilię.
I ona ma pensję.
Ej, w nogę trafiłem jednego.
Chodź ze mną na B.
Banana.
Oni jedą już na sajcie, a my dopiero przyjdziemy.
Czamba maczamba.
Ej, jeden ma...
O.
Czy to ty?
Hi, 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 tak.
Na midzie jeden.
A.
Drugi jest.
Ej, kto mnie zabił?
Gdzie jest pakon?
Sandera chyba mnie zabił. Bo ja nie wiem skąd.
Dawaj, zamiana broni. Tu lewo.
A po lewo.
Jakie lewo? Jak ty z UMPK tak grasz?
S. A jestem dobry z tej broni. Kiedyś nie umiałem nią grać.
A.
Ja mam fajnego...
To wszystko przez Urban DD Pad.
No ja nie umiem, ja nigdy nią nie grałem.
On jest fajny, ale nie wiem, czy on taki tani. Jak dla mnie mógłby z 10 zł bym mógł za niego dać chyba.
Jak
Za co?
Albo 5.
M4A...
Za ten Urban DD Pad mi się on podoba.
Wiesz, że Wiesz, że ten M4A4, ta druga MK,
DP... Nie, właśnie DP... Tak złotówkę to...
A mi się podoba.
to jedno jest złotówka.
Ja bym dał z 5 złotych mógłbym.
Bo Jezu, to wysoko się cenisz.
Mid two, one low.
No bo mi się podoba.
Jeden ma lowa na midzie.
Ja mam takiego fajnego do umpa właśnie.
Jest jeszcze jeden. Na midzie. Mid.
No dobra, ale ja ich na IQ robię.
QWERTY robi bunny hopa. Bo QWERTY dostał w nogi.
Ej, jak ja obiłem?
Swoich jego zabił. Dzięki za asystę.
Ej, co jest? Ty! Aha.
O fuck.
Dobrze, już myślałem, że ich nie zabijesz. Skąd?
O.
A.
Dawaj, skanuj. Skanuj. Skanuj.
Ja mówię skanuj i on wychyla. Wallhack. Tam była
Słyszy nas.
Nie.
AWP nawet.
Dobra, widzowie.
Widzowie, robimy ich, wygramy.
No, wygrywamy.
I będzie mi...
Oj, ej. O ej, o ej, mam Silvera 1 na Mirage'u.
Pa, widzowie, macie tu.
Jak ja tego gościa obiłem, jak ja nikogo nie strzelałem, tylko przez smoka.
Widzowie,
Ja go na B.
Bił, bo grał bez nas.
jeśli gracie w CS-a, to ile
Patrzcie teraz.
On poszedł zabijać gościa jakiegoś Sandera lub coś.
macie winów na Mirage'u? Ja mam 12, po tym meczu będę miał 13 wygranych.
Bo ja na B chłopie strzelałem, tu jakiś był i chyba go obił.
Powinien mieć 12. Killa mi ukradłeś.
To A?
Aha!
Siema.
Czemu nie wychylałeś? Byśmy go zaskoczyli. Rzuć flesza do niego.
Ja już idę od pleców.
O ile tam ktoś w ogóle jest. Przyładuj se może. Dobra.
Chyba on nie wie i ja wiem o nim.
Nie ma nikogo.
Właśnie też tak myślałem.
Nie ma nikogo na midzie. Porobieni zostali. O, paka.
Nie! Co to było? Ja nie wiem, kto był gorszy.
No ja właśnie nie widziałem tego.
Ja. Nie no, nie, bo ja go zabiłem.
Ej, widzowie, jeśli wiecie, jak jest po rosyjsku albo ukraińsku jest bomba, to ja
<laughs> Musisz obejrzeć ten filmik.
Wiedziałem, co zrobiłem.
wam powiem. Paczka. Paczka to jest bomba po ukraińsku albo rosyjsku.
Paczka!
Paczka, no.
No ja wiedziałem to już dawno.
Chyba.
A tak, raz grałem z Ukraińcem czy tam ruskim i tak mówił.
To miał być jump throw. Patrzcie, jaki
Dobrze.
O, z
O,
plan.
mida bił.
obiłem go.
A.
Legalne cheaty na bunny hopa, bo to jest robione własnoręcznie.
Ale no to patrz, widzowie, teraz patrzcie, jaki bunny hop będzie. Normalnie jak królik będę.
No, patrzymy. Ja też umiem tak troszkę.
Pa.
Rozpędzasz się i skaczesz ciągle. Jeden typek to sobie ustawił na scrolla tego skakanie i tak bunny hopa umiał robić. Tak jakby miał haki na niego. Tak to było widać.
Ja się ustawiam.
U góry jest.
Na midzie nie żyje AWP. Mid, na midzie. O, paka jest na A, to ja se idę.
Pałac, pałac jest.
Robię bunny hopa.
Jezu, jaki fart. To był skill, znaczy się.
Idźcie na pałac, idźcie na pałac, tam jest typ z bombą.
Widzę go, widziałem go.
Idę go od pleców.
Sorry.
<laughs> Przechodzimy, widzowie, do kolejnej rundy. Dawajcie każdy film swoim kolegom i żeby dawali łapeczki i subiki.
No. Co robimy specjal? Na co robimy specjal, widzowie?
Bo będzie specjal.
Na ile subów?
Widzowie, piszcie na co.
Piosenka będzie, tragiczna piosenka będzie.
Widzowie, piszcie, no będzie, widzowie, piosenka, którą ja, widzowie, będę myślał nad nią.
Tragiczna piosenka. Ja? Ja się zastanawiam, jaki będzie teraz tytuł.
Specjal na 100 widzów. Na 100 subów.
A o ciekawe, o czym ta piosenka.
No o 100 subów!
No o 100 subach.
Nie, no nie, jak piosenka?
Ile jest? <laughs>
Tak to.
Jak my mamy nagrać piosenkę? Widzowie, piszcie, jaki chcieliście by specjal na 100 subów.
Piosenkę.
Czy może jakieś spotkanie IRL z Kopkiem, bo
Taki o
No można.
za niedługo będzie taka szansa.
No będziemy, no będzie można. Za niedługo.
Jesteśmy tu i będzie to możliwe.
Green text, latex, I'm your wonder maid. Now give me some lemon, so I make some lemonade. Soda pop, soda pop, baby, here I come. Straight to number one. Oh dear diary, I met a boy. He made my dull heart light up with joy. Oh dear diary, we fell apart. Welcome to the life of Electra Heart. Green text, latex, I'm your wonder maid. Now give me some lemon, so I make some lemonade. Soda pop, soda pop, baby, here I come. Straight to number one. Oh dear diary, I met a boy. He made my dull heart light up with joy. Oh dear diary, we fell apart. Welcome to the life of Electra Heart. Green text, latex, I'm your wonder maid. Now give me some lemon, so I make some lemonade. Soda pop, soda pop, baby, here I come. Straight to number one. Oh dear diary, I met a boy. He made my dull heart light up with joy. Oh dear diary, we fell apart. Welcome to the life of Electra Heart.
Lub playlista i że dam playlistę zamiast filmu. Tam będzie parę filmów.
Coś na mnie idzie, panowie.
Lubi. Widzowie, to koniec odcinka.
Fajnie, że byliście do końca.
Zostawcie subika, łapkę.
Komentarz.
I piszcie, czy nie zagrać na jakichś serwerach społeczności chowanego na przykład, albo jakieś inne, lub sami zrobimy,
O. Napiszcie, czy chcecie takie rzeczy. No. No tak.
bo damy radę.
No. To kończymy odcinek.
Nara, widzowie.
Widzimy się następnym. Nara.
Widzimy się w następnym.
Dobra.
Nara.